No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy update e, moich amorfofalusów, tych takich e, lepszych, że tak powiem, nie koniak i dziwidło olbrzymie, tylko te inne gatunki, które u mnie tutaj rosły. Jak widzicie, niektóre już e, kończą swoją karierę na ten rok, niektóre jeszcze sobie e, w dobre rosną. Także zaczniemy po kolei i powiem Wam, czy miałem te mm, roślinki z bulwy, czy z nasionka i jedziemy po kolei. Pierwsze tutaj dwa to jest Amorphophallus titanum. To jest największy Amorphophallus. Oczywiście e, to jest jeden, tam jest drugi i obydwa, obydwa te Amorphophallusy u mnie zostały wysiane z nasionek, z nasionek. E, Nasionek, które przyszły, z tego co pamiętam, z Tajlandii. No i jak widzicie, dwa na trzy sztuki wykiełkowały. Rosną, mają się dobrze. Muszę trochę je opryskać, bo one tutaj stoją w tej chwili w szklarni. Jak widzicie, tutaj troszkę mi się wpierdzielił mącznik, niestety szklarniowy, ale po opryskaniu pójdą do witrynki, żeby mogły sobie dalej rosnąć. No bo niestety mm, titanum to jest taki Amorphophallus, który jest bardziej wymagający. E, nie można sobie po prostu tak, wiecie, e, oberwać go. Koniec sezonu, ciach, zasuszamy. No bo to jest, e, to jest jednak już bardziej wymagająca e, roślinka i jakbyśmy tak zrobili, to po prostu bulwa zgnije. Więc on musi sobie rosnąć do momentu, dopóki sam nie zdecyduje, że po prostu ten liść obumrze. A jak widzicie tutaj na przykład w tym przypadku z tego jednego nasionka wyrósł najpierw tutaj ten jeden liścior i teraz puszcza drugiego. Także zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Jak obumrze, to na pewno postaram się wyciągnąć bulwę, zobaczyć jak wygląda. I jedziemy dalej. Tu jest kolejny Amorphophallus. Kolejny Amorphophallus, który, zaraz Wam powiem nazwę, bo nie pamiętam. To jest Variabilis. Variabilis, który jest wysiany, jak widzicie tutaj, z jednego nasionka. On tutaj naprawdę sporo tych e, liści napuszczał, no i puszcza kolejne. Także też będę musiał go spryskać przeciwko temu e, szklarniowemu drapieżcy i dać go po prostu do witrynki w domu. Zobaczcie, jakie ma fajne plamy takie białe. Bardzo fajne przebarwionka. Tak wygląda tutaj liść główny. O, mączlik.
Eee, no i co? Z każdego chyba, już nie pamiętam teraz, ale czy miałem po dwa, po trzy nasionka. W niektórych zeszły dwa, w niektórych jedno, no ale powiedzmy, że tak sześćdziesiąt procent z tych nasionek, które miałem wysiane gatunków, przetrwało. Czyli tutaj mamy e, Variabilis. Tutaj mamy kolejny Amorphophallus, ale to jest Interruptus i to jest Amorphophallus, którego miałem z takich małych bulw. Dwie bulwy tutaj były wsadzone. No i tak sobie podrósł, rozkrzewił się tutaj z każdej bulwy na dwa liście. Tak wygląda. Także ładnie podrósł. Póki co, dopóki nie obumiera, to go nie ruszam, niech sobie rośnie. I przechodzimy do kolejnego. Kolejny to jest, słuchajcie, bardzo fajny Amorphophallus. Dlaczego on jest fajny? Nazwa Amorphophallus gigas. Tutaj mamy to, co wyszło z dwóch nasionek. Ale zobaczcie, jakie kozackie są te ogonki liściowe. Normalnie jak malowane, jak marmur. Słuchajcie, telefon tego nie oddaje, naprawdę, kamera, ale one mają taki wzorek, jakbyście na cegle takiej, yy, na takiej jasnej cegle takie czarne ciapki dali. No ciężko to powiedzieć, może o, na grzybku, jak ktoś zbiera grzybki, koziarki, to podobną nogę ma właśnie koziarek kolorystycznie. Naprawdę super to wygląda. No i zobaczcie, kolejny, kolejny liścior świeży wychodzi. Także też, też ten Amorphophallus pójdzie do witrynki. To jest oczywiście wysiane z dwóch nasionek. Eee, chyba było trzy. Dwa wzeszły. Także tak to wygląda. Bardzo się cieszę, że się udało do tego momentu przetrzymać. Mam nadzieję, że wykształci jakieś bulwy i jak obumrą te liście, no to że będzie w przyszłym sezonie do czego wrócić. Także to jest Amorphophallus gigas. I idziemy dalej. Tutaj mamy kolejnego Amorphophallusa. To jest Amorphophallus asper. Asper. I on te pierwsze listki miał tak naprawdę, to jest pierwsze co wyszło, takie maleństwo. Później wyszły tutaj ten, taki większy trochę. Z tych wszystkich nasionek, które miałem, chyba trzy, wyszły, wyszło jedno. Ten taki trochę zdeformowany. Nie wiem, możliwe, że się przysuszył. Ale ten kolejny już wygląda naprawdę fajnie. No i zobaczcie, Nie wiem, czy to będzie widać. Jaką on ma kozacką tą łodygę. Normalnie, no chwilę, może spróbuję zrobić tak, że wyostrzę tutaj na nim i powiększę. Zobaczcie, ile kolorów. Biały, czarny, zielony, różowy. No nie chcę wyostrzyć za bardzo. O, teraz widać. Naprawdę ta łodyga jest super mega kolorowa. Im wyżej, tu jeszcze zobaczcie, jest zielony, biały. Bardzo, bardzo fajnie to, to wygląda. A w sumie to, to jest taka osłonka, tak? A ta prawdziwa łodyga, tylko w tej starszej roślinie widzę, że jest bardziej zielona z białym. No super, fajnie wygląda. Także to jest Asper. I patrzymy dalej. Tutaj mamy taką większą już roślinkę. Większa dlatego, bo była kupiona bulwa. I to jest Mary Sizemore. Mary Sizemore. No i zobaczcie, taka zielona stópka. Ona przepięknie kwitnie takim bordowym listkiem ze skręconym, falowanym kwiatem. Jak sobie w internet wklepiecie właśnie tą nazwę, to, to zobaczycie, ten kwiat jest przefajowski. Mam nadzieję, że jeszcze trochę porośnie, żeby jak największa bulwa urosła. Ona wykształca takie długie bulwy, nie okrągłe, tylko takie długie. Coś w podobie do dali. Tutaj mamy e, kolejną, kolejnego Amorphophallusa. Tym razem jest to Amorphophallus z nasionek. I mamy Amorphophallusa bornensis. O, ten nie urósł jakiś mega duży, ale cieszę się, że, że w ogóle wykiełkował i rośnie. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Oczywiście te maluchy wszystkie, ten, ten, tamten, pójdą do witrynki. Nie chcę, żeby tutaj w tych dziesięciu stopniach czy ośmiu już nocami były w szklarni. Oczywiście, no wiecie, jest osiem dziesięć stopni, w szklarni jest tam te dwa trzy stopnie więcej, więc jest powyżej dychy. No to jakby śledził pogodę, mógłby jeszcze na kilka dni je zostawić, ale chyba nie chcę ryzykować i, i po prostu zabiorę je e, do witrynki. Także tak wygląda ten, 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 ten Bornensis. I tutaj mam kolejnego, tak zwana smocza lilia, czyli Dracunculus.
Vulgaris. Dracunculus vulgaris. Czy my to mamy coś jeszcze w nazwie? Nie. Dracunculus vulgaris, czyli smocza lilia. I słuchajcie, on sobie siedział w ziemi od wiosny. Jak widzicie, tu już jakiś mech się w ogóle zarzucił. Nic to nie rosło. Jakiś miesiąc temu zaczęło wychodzić tutaj mm, ten kiełek. No ale on tak średnio idzie. Teraz byłem tydzień na urlopie i po tym tygodniu przyjechałem i patrzę, a tu są trzy takie nowe, e, nie wiem, czy to będą liście, czy łodygi liściowe. No, zobaczymy, jak to się rozwinie. Też chyba przez to tak powoli rośnie, bo już ma za chłodno. W każdym bądź razie tak wygląda. I to e, kupiłem jako bulwę. Bulwę takiej wielkości około dwa i pół centymetra na wiosnę, wsadzona do ziemi. Także jedziemy dalej. I tutaj mamy ciekawostkę. Amorphophallus bulbiflor. Bulbiflor, mówię, taka fajna nazwa. Ja go w połowie sezonu przesadziłem do większej doniczki, bo miał połowę pnia. Mówię, dobra, to dałem troszkę nawozu na spód i tak dalej. Mówię, dobra, niech sobie ciśnie, niech rośnie. No i wyjechałem na urlop, teraz po urlopie przyjechałem, ta łodyga się zrobiła miękka, a liście się zrobiły zupełnie takie, widzicie, żółte. Ale co dzisiaj zauważyłem? Dotykam sobie tutaj tego środeczka. Ja mówię, dlaczego on ma nazwę Bulbiflor? Już teraz wiem, zobaczcie. Bo tworzy bulwy. Tworzy bulwy na łodydze liściowej. Ja to trochę przysuszę i spróbuję wsadzić w ziemię. Zobaczymy, czy to jest rzeczywiście bulwa, czy to jest coś innego, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale wygląda jak taka mała bulwa, nie? Przyznajcie sami, no. Kurczę, ciekawostka naprawdę. Dobra, odłożę to tutaj z powrotem w to miejsce. Ja to dzisiaj delikatnie dotkłem i, i już się ruszyło. I zobaczcie, co najśmieszniejsze, to tutaj jeszcze jest taka jedna malutka. Tutaj jest kolejna taka malutka. O, to wygląda wręcz jak robak, a to są bulwy. I tutaj jest kolejna też taka malutka. Jestem bardzo ciekaw, czy coś z tego będzie. W każdym bądź razie urósł bardzo ładnie ten Bulbiflor w tym roku u mnie. No, zaczynał to taki patyczek cieniutki wyszedł i tutaj w tej chwili średnicy, średnicy ma no na pewno jakieś trzy centymetry minimum. Także podejrzewam, że bulwa będzie ciekawa. Jak widzicie, E, liść już zamiera, więc niedługo postaram się wykopać i przy wykopkach na pewno coś nagram. No i ostatni z amorfofalusów, nie chcę tutaj podnosić, żeby nam te bulwy nie spadły. To jest Amorphophallus, już Wam pokazuję nazwę, Albus. Amorphophallus albus. Ten Amorphophallus był kupiony oczywiście z bulwy, tak jak i tamten, takiej dwa i pół do trzech centymetra, bo ja większych nie kupywałem. I pierwsze co wypuścił tego liścia. I do sierpnia miał tylko tą jedną łodygę liściową z tym liściorkiem. I w sierpniu nagle z cicha pęk wystrzelił tutaj drugi, drugi taki e, liścior. I z tego drugiego liściora wyrósł, wyrosła taka duża roślinka. Ona ma ze czterdzieści pięć centymetrów wysokości. Widzicie, wzór super, różowy. Różowa łodyga z takimi czarnymi akcentami. No i mam nadzieję, że też bulwa ładnie podrosła. Aczkolwiek już tutaj, jak zobaczycie, nic w środeczku nie ma. A to mnie zaskoczyło bardzo, ta bulwa tutaj. To mnie naprawdę zaskoczyło. Jestem ciekaw, czy, czy to jest bulwa. Nie mam pojęcia, ale sprawdzimy to. Zobaczymy, czy, czy coś z tego będzie, czy nie. No i słuchajcie, tak wyglądają moje właśnie amorfofalusy. Oprócz tych standardowych, które Wam powiedziałem, czyli dziwidło olbrzymie i koniak Rivieri dziwidło, e, które rosną w gruncie. No to to są takie, że tak powiem, rzadziej spotykane. Trzymajcie się, na razie. Cześć.